Turbo Puszka.
Miłośnik rapu, fan Julii Wieniawy, przyszły reprezentant Polski, zawodnik Lecha Poznań. Tak w skrócie można określić dzisiejszego bohatera Turbokozaka Tymka Puchacza. Witam Cię, Tymku, serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Istnieje duże prawdopodobieństwo, że tylko dwie osoby na świecie oglądały wszystkie odcinki Turbokozaka. Ja i ty.
I tak, no tak to myślę, że tak to mniej więcej wyglądało na ten moment.
Kochasz ten program?
Tak, jestem wielkim fanem programu, cieszę się, że tu jestem. Eee, no i spełniamy marzenia w Turbokozaku po raz kolejny.
Na szczęście nie Gabora. Tymciu, mój nowy rekord wynosi trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Jak wiesz, jest to zadanie niewykonalne.
Sporo, tak.
Ale kolega Rzeźniczak dwieście siedemdziesiąt trzy.
Już trochę mniej.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Patrz jak zaczął. Tu się nie martwię. Grzegorz, co sądzisz o tej szybkiej, zgrabnej lewej nóżce?
Szybka, zgrabna i niestety lewa.
Co sądzisz, panie Tymku, o naszym bramkarzu? Lewy.
Szybki, zgrabny, nie obronił.
I lewy.
Traf do tej małej, obiboczku.
Kto tak mówi?
Mój kolega dobry bardzo.
Do kogo?
No do mnie.
Dlaczego?
No to już tego nie wiem, to musicie go zapytać.
Zadzwonimy do niego. Ale on jest skupiony.
Mm.
Obiboczek nie trafia? Traf do tej dużej obiboczku. Otóż to. Przecież tu nie chodzi o to, żeby się kiwać.
Mówię, bo, bo ja do tej małej tak średnio, wiesz? Ale do tej dużej już trochę lepiej.
Mała jest mniej punktowana, może dlatego.
Tak? I teraz zamiast obiboczek, to teraz tak jak mi tata mówi zawsze, że dechą. Musisz to mocno dechą.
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 No to niech będzie dechą.
Mocno dechą. Decha. Mocno. Nie.
Tata może mówić.
Teraz do małej!
O! Możesz go upokorzyć, Tymek. Ja bym go upokorzył. O!
Ale ty, ja bym musiał to robić cały czas, bo ta szybka noga działa, wiesz? I na boisku też raczej działa zazwyczaj.
Działa? Grzegorz, a dlaczego ty nie działasz?
Mały wachlarz, no.
Ja mam wolniejszą nogę.
Nigdy jeszcze nie przestrzeliłem karnego, panowie.
O!
Nigdy.
Nigdy?
Nigdy. Jako mały chłopiec, starszy, teraz trochę mniej strzelałem, ale ostatnio miałem przyjemność na mrozie strzelać, także tak.
Puchar Polski.
I nigdy nie przestrzeliłem jeszcze karnego.
Mam dla ciebie dobrą wiadomość.
W rozgrywkach jakichś, o coś.
Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Grzegorz nigdy twojego karnego jeszcze nie obronił.
Jeszcze nie obronił, ale ma szansę.
Nie wiem, jak mam to zrobić.
Grzegorz, zastanawiam się, czy on ma strzelać dalej, czy od razu dać mu komplet punktów.
Podtrzymujemy passę.
Tak się, Tymku, zastanawiam, co będzie, jak on twojego karnego wybroni. Czy to będzie oznaczać, że dostanie angaż w Ekstraklasie, czy to będzie oznaczać zupełnie nic?
Myślę, że to pierwsze raczej.
Naprawdę?
Raczej to pierwsze. No nikt jeszcze nie złapał, tak?
Grzegorz! No, no grzej się!
Bartosz!
Nowy trener być może zadzwoni.
A ja nie mam telefonu.
Nie pesz Tymka.
Kurde!
No widzisz, Grzegorz, do końca życia będziesz tutaj stał i puszczał.
Bo ja patrzę na niego, wiesz.
Konsekwencji yy, nie wolno nam odmówić obu.
Ja mam nie taką taktykę, żeby bycie konsekwentnym, tylko trochę inną.
Wiem, wiem nawet którą, jaką.
Ty, ale on jest skupiony.
Możemy tak godzinę stać sobie.
Za długo czeka.
Grzegorz, bez przekonania.
Za długo czeka w środku.
Słyszysz?
Tak!
Grzesiu, za długo. Musisz to szybciej wybrać. Przecież tak, ja wtedy strzelę w drugi.
Podobno nigdy nie przestrzeliłeś karnego z szalikiem na oczach, ale to dlatego, że nigdy nie strzelałeś.
Potwierdzam.
Podobno to jest twoje środowisko naturalne, bo sowa w ciemnościach grasuje.
No tak, tylko że jest pandemia i ja z przyczyn pandemicznych dawno w tej ciemności co prawda nie grasowałem.
Ale tutaj ci pozwalam.
A, dobra, dziękuję.
Patrz, jak odmierzył, jak wyliczył.
Kurde. Poczekaj.
Grzegorz, zobacz, znowu coś nie poszło tak. Tylko problem jest taki, że nie u niego, a u ciebie.
A lekko było, jak on tego nie obronił?
Grzegorz, pytanie jest. Mógłbym z tobą porozmawiać o piłce nożnej.
Mógłbyś.
Mógłbym z tobą porozmawiać o nowym klubie i o reprezentacji Polski.
Mógłbyś. Mógłbyś.
A porozmawiam, wiesz o kim?
Mm, nie wiem. <laughs>
Porozmawiam z tobą o, o Julii W.
mm, Okej.
<laughs> No i dobra, no, bo zakończmy raz na zawsze ten temat.
Okay. O, no jest, jest, jestem w tej zabawie, słucham.
M- mam rację? Dobra, o co chodzi? Co poszło nie tak? Czy coś jeszcze pójdzie?
Yy, o co chodzi? No wiesz, to, było, to był moment, kiedy ja e, miałem jakiś wywiad chyba w, e, w kanale sportowym. E, tam, że dzwonią ludzie, to Hejt Park to się nazywa.
Tak, tak.
I tam ktoś zapytał się o Julię Wieniawę, ja powiedziałem tak jak jest, naprawdę, że jestem wielkim fanem talentu aktorskiego, muzycznego, e, że śledzę, że śledzę, że, że śledzę karierę.
Jeśli jakiś facet, jeśli jakiś facet powie, że mu się nie podoba, to znaczy, że kłamie.
Tak, dokładnie to, co mówisz. I, i to było na tyle. No a otoczka sobie dorobiła jakieś love story, którego nie ma tak naprawdę. E, ale mogłoby być.
Ale mogłoby być.
<laughs> Nie, żartuję, pozdrawiam Julkę. Ale no, no tak jak mówię, no dużo, dużo, dużo szumu, e, mało wiatru. <laughs> No i no jest, wiesz, no tak jak mówię, jestem fanem, po prostu.
Zakończmy tak. Nie mówisz nie.
Nie mówię nie.
Tymeczku, tak sobie myślę, nie ma co się rozdrabniać. Pierwsza dla Julki.
Poszło.
Wow! Mów do Julki, mów do Julki!
<laughs> Nie zrobię tego, nie zrobię tego.
Ale cię korci widzę!
<laughs> Troszkę korci.
Tak sobie myślę, że nie ma co się rozdrabniać. Druga dla
Dla Julki. O, o, to jest...
Grzegorz! No niszczysz taką piękną, miłosną historię!
Dla Julki interwencja!
Tymoteusz, nie wiem, tak sobie głośno myślę, może ta trzecia, ostatnia to dla Dody? Jezu! Tak jest! Matko!
Dla Dody?
Grzesiu, tam ptak, tu ptak, a zatem
Samolot. Zatem samolot.
A powiedz mi, oglądasz program czasem?
No mówiłeś, że rożne.
tam masz dotarcie.
Nie, niepotrzebnie teraz tylko tracę czas. Nic tu po mnie, skoro lepiej wiesz niż ja.
Musicie to dać. Musicie to dać. A nie ma już rożnych?
Grzegorz, powiedz mi, jak ty wytłumaczyłeś to wszystko?
Może my źle płachtę położyliśmy.
Ty mu źle wytłumaczyłeś, ja nie wiem, co mam teraz mu zrobić. Ja,
Jak on mówi, żebym wkręcał do mnie.
ja muszę mu dać dziesięć punktów. A zatem zapytam po raz ostatni, czy na pewno już wiesz, o co chodzi.
Tam, nie tu.
Brawo! Tak swoją drogą, Grzegorz, super mu wytłumaczyłeś.
Wierny widz ogląda wszystkie sezony.
No, powiem ci, Tymku, że widzę, że ciągnie niestety do czarnego. Niestety do czarnego, a nawet, Grzegorz, za czarne?
A nawet czarne.
Czarne koszule. Może tam transfer zamiast Unionu. W dalszym ciągu widzę, że do końca nie wiesz, o co chodzi, dlatego jeszcze raz.
My naprawdę nie mamy większej płachty.
Ale zobacz, jak on się skupił, Grzegorz. On nic nie mówi. On kopnął w twoim kierunku.
Po.
On kopnął, Grzegorz, w twoim kierunku. Czy tym razem możesz powiedzieć mu, że zamiast czarnego jest niebieskie?
Oczywiście z przyjemnością niebieskie, poznańskie.
Lech Poznań. Grzegorz, czy Union Berlin gra w żółtych?
Owszem, gra, ale w czerwonych i to za trzydzieści punktów.
Pasuje?
Ja.
Wol.
Grzegorz, powiem ci, że język niemiecki już trochę zna.
Tłumacz.
Nie tłumacz. Powiem ci, że no widzisz, no. No, jeśli gra w czerwonych, Tymek, to co ci powiem?
Co? Z...
No to jest, Grzegorz, jakie?
Uniona!
Czerwone. Piąteczka. Berlin nadciąga. Tymeczku, będę z tobą szczery. Poprzeczka jest tak wysoko ustawiona, jak twoja w przypadku Julki. Patrz, Grzegorz nie skomentował nawet. Julka się cieszy. Julka się bardziej cieszy. Co ty robisz? Dobra, nie ma punktów, piękny gol. Julka jest w euforii.
<laughs>
Czy będzie cięta szkocka, czy cięta niemiecka?
Święta Szkocka dla Patryka Klimali będzie.
Proszę bardzo, wreszcie coś nie dla Julii.
O!
Patrz!
Ja!
To powiem ci szczerze, że dla Patryka lepiej niż dla Julii.
Ja! Ja!
Tymek, to może już tą Julię zostawmy. Było dla Patryka, to teraz dla kogoś innego?
Dla Kowala z Pogoni.
O!
Oj nie.
Widać, kogo bardziej lubisz, wiesz? Widać, kogo bardziej.
Oj nie.
Kowal, bardzo mi przykro.
Oj nie.
Tymku, pytania od widzów są.
Tak.
Powtarzamy dla Kowala, czy jednak dla Julki?
Dla Sebusia.
Dla Sebusia. Julia, próbowałem. No i zobacz, dla kumpli wszystko ok, dla kumpli ok, a dla Julii?
Sebuś. Um, how many? Wie viel?
Yy, wie viel, wie viel, wie viel, jeśli dobrze rozumiem, piętnaście.
fünfzehn.
O, przygotowany jest. <laughs> Proszę Państwa, Wajta, Tymek Wajta. E, eins, e, zwei, drei.
Polizei.
trzynaście, czy obali mur berliński? czternaście, piętnaście, tempo siadło, rusza.
Chłe tej.
Nie jest to ruszenie pazerne. Niemcy wstrzymują oddech. Tak jest!
Ale ty. Ja nie piłem nigdy, ja nie wiem, jak to jest.
Powiem ci, gdyby sowa tak polowała.
Nie pijcie alkoholu, kurde, chyba.
Panie Puchaczu, jest pan tam?
Tak.
Pytanie pierwsze. dwudziestego trzeciego stycznia urodziny obchodzi Tymoteusz Puchacz i...
Świderski.
Czy sowa Puchacz jest pewna?
Nie jest.
Ale sowa Puchacz ma punkty.
A, fest! Brawo!
Pytanie drugie. Czy sowa tam jest w dalszym ciągu? Największa sowa występująca w Polsce to...
Puchacz zwyczajny.
No przecież to by było za oczywiste.
Tak. Czyli nie.
Czasami oczywista oczywistość daje punkty.
Tak, brawo! Ale dobrze idę.
Pytanie trzecie, ostatnie w rodzince kropka p l. Julia Wieniawa to...
Paula, Paula.
Daj dokończyć pytanie.
Paula.
Serialowa.
Paula.
Mój drogi, kurcze pieczone. Trzy na trzy.
La, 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 la. Da, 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 da.
Słyszę jednak, że się faktycznie z raperami zadajesz.
Da, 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 da.
Mój drogi, ze wszystkimi ludźmi, z którymi rozmawiałem, powiedzieli: Tymoteusz Puchacz, brak prawej nogi.
Hej, kurwa. Mm. Słuchaj.
Mają się bać?
Nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and ties in my car. I got most of the means and scripts for the scenes. I'm out and about, so I'm in with a shout. I got a fair bit of chat, but better than that. Food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. I gotta blow that hard, man.
Trzy, dwa, jeden, góra, Matko Boska, jeszcze! Popraw! A, nie doszedł, nie doszedł. Tymoteusz!
Bo jak nie my, to kto?
Wajchę przełóż, wajchę przełóż.
Tymoteusz, oczywiście, ci ludzie to twoi wrogowie.
No co mogę wam powiedzieć? No wszyscy widzieli, jak jest. I dziękuję.
For my head, I got a pencil full of lead and some water for my feet. I got buttons for my coat and sails on my boat. So much more than I needed before. I got
No nie wiem, co mam powiedzieć. Ja powiem ci szczerze, bo do dzisiaj ja miałem powyżej trzystu.
Hmm.
Tobie trochę do tego wyniku brakuje, ale z takich profesjonalnych piłkarzy jesteś pierwszy powyżej trzystu.
Mm. Mhm.
I, no i co tu dużo mówić, no to po prostu to wszystko dla Julki chyba. No.
No rozpałem, to wychodzę.
Nothing's gonna bring me down. I got a nice
Powiem Państwu szczerze, no, że po takim wyniku naprawdę daję do, na dobrą klatkę piersiową. Ty dajesz mi, tak? Dajesz mi. Ja to dam, ja to dam ludziom.
Mm.
Dam to ludziom.
Okej.
Zabierz sobie do Berlina, dobrze? Żarty na bok, na chwilę, dobra?
Tak, dobrze. Piękna jest.
Faktycznie yy, yy, jest blisko?
Z wisienką, piękna. Jest blisko, jest blisko, tak.
Blisko jest. Yy, dobra, będziesz tęsknił jakby co, no chyba tak.
No tak, no, no wiadomo, jak, jaką ja, jaką ja darzę, jakim uczuciem darzę ten klub. On wiele mi dał. Ja też myślę, że się odwdzięczyłem i, i, i to była piękna przygoda i mam nadzieję, że, że swoją piłkarską przygodę będę kończył w Lechu Poznań.
O, to bardzo ładnie. A ja mam na...
Z przyjaciółmi, mało tego, z przyjaciółmi, tak.
z przyjaciółmi, ja mam e, nadzieję, że dobrze Państwo zapamiętają ten występ, bo faktycznie no, Tymek, e, jak to wcześniej powiedział, tralala, a ja powiem troszkę ładniej, pozamiatał. Pozamiatał w dwieście czterdziestym pierwszym odcinku Turbo Kozaka.
Pozamiatał.
Chciał wystąpić, marzył o tym, wystąpił, jak wystąpił, to w zasadzie zamknął budzik.
Marzył.
Serdecznie Państwa pozdrawiamy. Miało nie być nic o Julce Wieniawie i, i nie było.
I nic nie było.
W zasadzie, proszę Państwa. Tyle od nas. Tymoteusz Puchacz i powiedz, i przedstaw mnie.
Bartek Ignacik.
Serdecznie Państwa pozdrawiamy. Auf Wiedersehen!
No, no.